Ach, siema, nagramy sobie jeszcze w tym roku ostatnie wideo. Co braknie? A tam zawiesie, co tam ci dał? Czy jeszcze jedno? Więcej łańcuchów. Wie... No, siebie. Dobra, yy... się w oleju uwaliłem. O, czekajcie, będziecie widzieć za mną scenerię, widzicie? Solmeka. Solmeka i domek. Yy, budkę, kiosk. <laughs> Kupili kiosk. Musimy to rozładować. A że u nas zawsze takie ciekawe akcje, więc jesteśmy na naszym parkingu. No, będziemy ściągać Solmekę, bo Solmek jest najlepszą, w tym przypadku jest najlepszym dźwigiem do zrobienia. Teraz jeszcze łańcuchy przygarniemy i ściągamy, a potem ja pewnie nagram jak ściągamy, zawsze coś ciekawostkę dla was, nie? Wiem, że pod słońce nagrywam, ale taki to ładny widok tego się prezentuje. Tyle się pod słońce nagrywa, nie ludziska? O, tak będzie lepsze. Teraz to ściągniemy, tylko czekamy na jedno zawiesie i działamy. Dobra, staniemy tak, bo tak jest chyba najlepszy, o, najlepszy, najlepszy kąt, bo z tamtej strony światło strasznie. Ale tak coś widzicie. E, taka pierdołka dla nas ściągnięcie takie, ale zawsze jakaś, jakieś urozmaicenie. Ładnie to postawimy. A oczywiście kiosk jest na sprzedaż, więc pewnie też za niedługo się pojawi, za niedługo, jak nie dzisiaj, pojawi się oferta sprzedaży takiego yy, kiosku. Już tam musicie śledzić, to już nie ja będę rzucał, musicie śledzić nasze, nasze konta. No ładnie zapniemy. Kurde, no fatalnie świeci z tego. No. Nie mam wam jak pokazać. Bo te słońce to się uwaliłem olejem, cholera. Gdzieś na sobie mam coś z, ole z oleju.
Nie wiem, ile takie coś ważyło. Będzie ważyło z tonę, z półtorej, z dwie. Nie, no nie, bo jak to przyjechało tą lawetą z tony, z półtorej, to będzie tak. To musi się obrócić. Te koła trzeba będzie rozłożyć. A. To takie maszyny to jest nic. Dobra, muszę, muszę te koła dać pod ten. Nie, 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 nie. Jeszcze, o. Żebyś to obrócił, panie. O właśnie, o właśnie. Żeby klienci widzieli, co chcą wziąć. Nie, dalej będzie, panie Zbyszku, bo to...
Tak będzie?
Tak jak teraz. Żeby ludzie widzieli, co kupują. Nie, nie, tam Zbyszek patrzy. Co operator, to operator dobry. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra. No. Nie, nie dotyka ziemi. Zawsze to zdrowie dla metalu. Szybka akcja, no. Nie, nie, nie będziemy się pierdolić. W każdym przypadku na sprzedaż domek, taki coś. Kiosk.